Piątek, godzina osiemnasta. Szanowni Państwo, witamy Państwa bardzo serdecznie ponownie. Kadr Miasta Studio i nasz wyjątkowy gość. W Kadrze Miasta są tylko wyjątkowi goście, więc i dziś pani Maria Kozyra, która jest kierowniczką. Ustalałyśmy długo, jak panią nazwać, bo też tytułów może być wiele. Pani Maria Kozyra jest kierowniczką Tomaszowskiego, Tomaszowskiej Grupy Teatralnej działającej przy Tomaszowskim Domu Kultury. Witamy panią bardzo serdecznie.
Również witam i rozumiem, że mam opowiedzieć o tym, jak grupa powstała, czy tak?
Tak, dokładnie. Chcemy wiedzieć, kiedy powstała, bo uwaga, zbliża się jubileusz. Kiedy powstała, dlaczego powstała i jak ona funkcjonuje.
No więc grupa powstała bardzo dawno temu, ponieważ za rok obchodzimy dwudziestolecie naszego istnienia. Powstała jeszcze wtedy, kiedy ja pracowałam w gimnazjum i tak się zdarzyło, że miałam wyjątkową klasę. A skoro zauważyłam ludzi bardzo zdolnych, więc postanowiłam stworzyć taką grupę teatralną. Początkowo było to na potrzeby szkoły, a potem przeniosło się na deski Teatru Tomaszowskiego.
W tym czasie powstało wiele przedstawień, wiele wyjątkowych przedstawień i wszystkie są reżyserowane przez panią. Trudno mi sobie wyobrazić, jak wielką trzeba mieć wyobraźnię, jaką pasję do tego. I jak powstają różnego rodzaju scenariusze na różne wydarzenia, bo przecież mówimy o pasyjnych, mówimy o patriotycznych. Te, te przedstawienia są naprawdę najróżniejszej maści. Jak one powstają? Skąd pani bierze jakieś inspiracje?
Tak naprawdę takie pierwsze, większe przedstawienie pojawiło się, kiedy w Tomaszowie zaczęto organizować rekonstrukcję. I wtedy poproszono mnie, żeby stworzyć jakiś spektakl, który by jak gdyby dopełniał ten czas. No więc wpadłam na pomysł, że trzeba zrobić coś, co jest związane z naszym miastem. I tak też usiadłam, rozpisałam rolę, a że miałam już tę grupę teatralną, tak jak już wcześniej powiedziałam, dodatkowo poprosiłam osoby starsze i w ten sposób powstała grupa wielopokoleniowa, która trwa zresztą do dzisiaj. No a wracając jeszcze do, do tego tematu, więc takim podstawowym wątkiem to było to, co się dzieje i działo w trzydziestym dziewiątym roku w Tomaszowie. I to był taki cel główny i okazało się, że to wydarzenie podobało się i to był początek. A potem, potem to już było wiele, wiele lat, ponieważ we wrześniu każdego roku organizowałam y, spektakle teatralne, które opowiadały o jakichś latach, ale również nawiązywały do zdarzeń w Tomaszowie.
Ogromną popularnością cieszą się przedstawienia pasyjne. Wielu mieszkańców Tomaszowa Lubelskiego czeka właśnie na ten czas, by móc obejrzeć. Sama będąc na jednym z pierwszych, byłam pod ogromnym wrażeniem. Czy są takie spektakle, takie wydarzenia w przeszłości, które Pani pamięta, które jakoś szczególnie na Pani zrobiły wrażenie, także na Pani samej, mimo że Pani reżyserowała, przygotowywała to przedstawienie, ten spektakl, to czy jest jakieś takie wydarzenie, które Pani pamięta szczególnie, które gdzieś tam utrwaliło się?
Tak, to było takie jedno z pierwszych, które nawet chyba do tej pory jest do, w internecie, funkcjonuje, można je oglądać. I to było na żywo, kiedy pokazaliśmy Jezusa, pokazaliśmy jego historię i kiedy pojawiły się stroje z tamtej epoki, kiedy było no wielkie zainteresowanie, bo ludzie byli poruszeni tym pierwszym spektaklem. I potem, kiedy już widziałam to zainteresowanie i chęć oglądania, kiedy to ludzie przychodzili nawet na trzy spektakle, więc po prostu była ochota, żeby robić następne, jakoś je rozwijać, dodawać inne wątki z Ewangelii, jakoś upiększać, interesować. No i właśnie tę rolę główną, rolę Jezusa do tej pory gra Sylwek Sobieszczański. No, innej postaci nie wyobrażam sobie, która wcieliłaby się właśnie w tę rolę.
Mówimy o Sylwku, ale to jest spora grupa. Kto jeszcze bierze udział? Nie chodzi mi oczywiście o imiona i nazwiska, ale jaka to jest grupa?
A jeśli chodzi o grupę, to właśnie wracając jeszcze do tamtego spektaklu, to chyba ze siedemdziesiąt osób wzięło udział, ponieważ no, potrzebni byli ludzie, którzy byli często statystami, ale dopełniali całości i, i to właśnie może dlatego ten efekt był taki, no nie wiem, przejmujący nawet potrafiłabym powiedzieć. A jeśli chodzi o grupę, ta grupa powstała dawno, ale ona funkcjonuje do dzisiaj, bo nikt z teatru się nie wypisał. A to już są setki osób, śmiem twierdzić, ponieważ to byli ludzie młodzi, teraz są już dorośli, są studenci, którzy bardzo chętnie przyjeżdżają i biorą udział właśnie w tych naszych spektaklach. Jest to logistycznie trudne, ponieważ musimy ustalać terminy, ustalać salę, robić próbę, ale wszystko da się zrobić, jeśli, jeśli się chce.
A dowodem na to jest chociażby czas pandemii, kiedy w ogóle nie przestawaliśmy pracować i na przykład sztuki powstawały, próby się odbywały, ale drogą internetową. I każdy prób, na próbie się znalazł i ćwiczyliśmy. I, no i efekty jakieś tam były. Można było też na, oglądać nas w internecie. Pytała Pani o pomysły. To tak trudno powiedzieć, bo jest Ewangelia, jeśli chodzi o sztuki pasyjne. To wiadomo, jest inspiracja, ale wiele sztuk też powstało zupełnie innych, często humorystycznych, więc pojawiają się własne pomysły. I chociażby jeśli robimy adaptację jakiejś, jakiegoś utworu, to to wtedy wiadomo, jest ten główny wątek, ale zawsze dochodzą elementy związane z Tomaszowem. Często śmieszne, często poważne i, i to też się podoba. I chciałabym jeszcze jedną rzecz dodać, że szczególnie te sztuki, które robię we wrześniu, bo w tej chwili już nie robiliśmy takich o charakterze wojennym, ale robimy często humorystyczne, żeby, żeby po prostu ten temat zmienić. I zawsze na każdej sztuce mamy bardzo dużo uczniów z różnych szkół. Gramy po trzy, cztery razy dziennie, ponieważ są chętni do oglądania. Staram się pisać te scenariusze tak, żeby miały one charakter edukacyjny i robić to tak, żeby zarówno mógł oglądać uczeń klasy czwartej, jak uczeń klasy, nie wiem, trzeciej liceum chociażby. No, tak to wygląda.
Ten wymiar edukacyjny stanowczo jest. Wiem, jak jest z ludźmi kultury. Często pojawiają się marzenia, że chciałoby się więcej, chciałoby się... Jakie marzenia ma pani Maria Kozyra? A propos właśnie sztuk teatralnych, a propos planowania następnych wydarzeń. Czy jest taki szczyt marzeń, który pani chciałaby osiągnąć, chociażby na jubileusz, który będzie w przyszłym roku?
Och, to bardzo trudne pytanie. Wydaje mi się, że w moim przypadku, bo już bardzo dużo lat przepracowałam, więc życzę sobie przede wszystkim zdrowia. Skąd się biorą pomysły? Sama nie wiem. Chyba z wiekiem przychodzą. Także to jest ten plus <laughs> tego wieku, tych przybywających lat.
A czy ja mam jakieś marzenie? No, chciałabym, żeby nie było gorzej niż jest. Jubileusz za rok. Jeszcze myślę nad tym. Nie chciałabym zdradzać może, wyprzedzać faktów, ale we wrześniu chociażby w tym roku planujemy na podstawie utworu Poskromienie Złośnicy Szekspira zrobić naszą Złośnicę w takim humorystycznym tonie, żeby się ludzie mogli bawić i żeby młodzież również i poznała treść tej, tej sztuki i zobaczyła, co my nowego dopisaliśmy i jak, jak się bawimy. Może tu właśnie przy okazji postaram się zachęcić Państwa do obejrzenia tegoż spektaklu, ponieważ będzie, będzie wesoło, będzie nastrojowo, będzie mm, śmiesznie, tanecznie, muzycznie. Wszystkie elementy zbierzemy po to, żeby, żeby zacieka- zaciekawić widza.
My tam stanowczo będziemy i zachęcamy także bardzo serdecznie do tego Państwa. Moim i Państwa gościem była pani Maria Kozyra. Dziękuję bardzo serdecznie za to spotkanie, które udało nam się dopiąć, z czego bardzo się cieszę.
Dziękuję bardzo.